Witam Ciebie w bezpiecznej i pełnej mocy przestrzeni, gdzie wspólnie będziemy poszerzać świadomość. Nazywam się Patrycja Kaczorowska. Jeśli masz otwartość na zmiany w swoim życiu, zapraszam Cię z całego serca do tej wspólnej podróży. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że jesteście i oglądacie ten film. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat przekonań, czym one są i dlaczego praca z przekonaniami jest pracą tak naprawdę kluczową i, i zmieniającą życie. Ten temat przekonań, on ostatnio jest no, mocno na czasie, dużo osób y, mówi o tych przekonaniach, ale też zauważyłam, że niewiele osób mówi, skąd te przekonania się biorą i mm, no i w ogóle jak to wygląda, y, jaki one mają wpływ na nasze życie. Także słuchajcie, zacznę dzisiaj od podstaw. My jako dzieci, jak się rodzimy, do siódmego roku życia nasz umysł jest jak gąbka. On chłonie wszystko z otoczenia, w jakim się znajdujemy, przyjmuje wszystko ze świata zewnętrznego jako prawdę. Umysł nie ocenia do tego siódmego roku życia, tylko chłonie wszystko, podświadomość jest otwarta i wtedy są wgrywane nam właśnie te kody, przekonania, te różne rzeczy, które opinie innych, wiecie, wartości, to wszystko wtedy jest programowane przez nasz umysł i w wieku siedmiu lat podświadomość się zamyka i, i wtedy przestajemy już być programowani aż w tak intensywny sposób, jak właśnie w tym okresie dzieciństwa. No i potem ruszamy sobie w życie właśnie z takim oprogramowaniem, jakie dostaliśmy, z tymi naszymi pseudoprawdami na temat świata, na temat nas, nas samych, na temat życia. Natomiast kluczowe jest tutaj to, że mamy tak wspaniałe czasy i tak cudowne narzędzia, że możemy te przekonania e, zmieniać.
To jest też tak, że nasza podświadomość zarządza w dziewięćdziesięciu pięciu procentach naszym życiem codziennym. E, więc w momencie, jak do siódmego roku życia ta podświadomość, ten magazyn taki nasz z tym oprogramowaniem, jak on się zamknął, to potem w dalszym życiu on ma wpływ w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, czyli jak my mówimy, że podejmujemy jakąś decyzję świadomie, to raczej jest mało prawdopodobne, ponieważ te decyzje najczęściej są na tak zwanym autopilocie, czyli, e, one są podejmowane właśnie poprzez te wszystkie filtry, które, które, e, które mamy w umyśle podświadomym. Mm. Jeśli chodzi o przekonania, możemy zmieniać je w bardzo prosty sposób. Ja akurat, ym, pracuję metodą P S Y K, która, e, która pomaga zmienić przekonania, która powa-, po-, pozwala uwalniać emocje w bardzo szybki i, mm, i tak naprawdę bardzo prosty sposób. E, natomiast o tej metodzie powiem Wam, e, w innym nagraniu. Te przekonania, które niesiemy, to są te tak zwane, e, nasze prawdy życiowe, na przykład, że ludzie są źli. E, ostatnio miałam klientkę na sesji, która miała bardzo głębokie przekonanie, że ludzie to złodzieje i gdziekolwiek nie jechała, czy to na wakacje, czy gdzieś, e, szła do sklepu, ona była bardzo często okradana. Więc te, mm, przekonania, em, one chcą się urzeczywistnić w tym świecie zewnętrznym, a świat zewnętrzny z-, da nam zawsze dowód tego, jakie mamy to przekonanie. Więc jeżeli mamy głęboko podświadomie przekonanie, że ludzie to złodzieje, to będziemy właśnie na takich ludzi trafiać. Mm, jeżeli mamy przekonanie, że ludzie są źli, to właśnie na takich ludzi będziemy trafiać, na złych, którzy będą robić nam krzywdę, po to, żeby dostać dowód, że mamy właśnie takie przekonanie. Także mm, tutaj też ta zasada lustra, że świat jest dla nas lustrem, o tej zasadzie też pewnie powiem na którymś z filmów, więc jak jesteśmy uważni i wiemy, o co chodzi w tej zasadzie lustra, to jeżeli spotykamy tych ludzi, którzy nas okradają, to wiemy, że to nie chodzi o tych ludzi, tylko to chodzi o nas, o to, co my mamy, jakie te kody mamy na poziomie podświadomym. No i wtedy wiadomo, jest do wykonania praca, żeby zmienić te przekonania, na przykład, że ludzie są wspaniali, że ufam ludziom, Te lęki też, które są na przykład w naszej głowie przed tym, że jak pójdziemy do sklepu albo wyjedziemy na wakacje, to nas zawsze okradną. To jest też tak, że te, te przekonania, one kształtują naszą rzeczywistość. Ja też bardzo lubię mówić, że każdy ma swoją prawdę, każdy tworzy swoją rzeczywistość, bo na przykład dla mnie świat jest zawsze bezpieczny i, i świat mi sprzyja i tak jest. Mam także przekonania na temat ludzi. To akurat od dziecka takie przekonania dostałam od rodziców, że ludzie są wspaniali, że ludziom można ufać i zawsze na takich ludzi wspaniałych trafiam. Natomiast to jest moja rzeczywistość, bo takie mam przekonania w tym temacie. Twoja rzeczywistość może być inna, bo może masz właśnie inne przekonania w temacie tego, jacy ludzie są i takich ludzi spotykasz na swojej drodze. To jest też tak, te schematy, czy to przekonania. Też ostatnio miałam taką kobietę na sesjach, która była w trzech małżeństwach i w każdym małżeństwie trafiała na mężczyznę, który pił alkohol, ponieważ pochodziła z takiego domu, gdzie ten alkohol się mocno przelewał. I z poziomu świadomego ona zawsze mówiła, że no w życiu na pewno nie będzie mieć męża alkoholika. No i oczywiście co się działo? Mąż alkoholik zawsze stawia, stawał na jej drodze. Oczywiście najpierw ten mężczyzna był, nie miał żadnych objawów alkoholizmu, ale po pewnym czasie ten alkohol się pojawiał i ten schemat powtórzyła trzy razy, była w trzech związkach. I tak właśnie te schematy działają, że my możemy sobie mówić podświadomie, że my czegoś nie chcemy powtórzyć, ale pamiętajcie, że podświadomość jest milion razy szybsza niż umysł świadomy, więc nawet jak my będziemy sobie mówić o tym na głos albo afirmować, to no wiecie, to nie wygra z podświadomością, bo skoro ona jest milion razy szybsza i milion razy silniejsza niż nasz umysł świadomy, to ona zawsze, zawsze będzie na, na tym miejscu wygranym. I ja to też tak często tłumaczę właśnie obrazami, że my na przykład czegoś bardzo chcemy w życiu. Dużo mam osób, które chcą otworzyć swój własny biznes, ale no, mają różne przekonania w tym temacie, że Że to niebezpieczne, że, że nie są w stanie tego biznesu założyć. Tam też oczywiście różne przekonania w temacie poczucia własnej wartości są też do, do przepracowania. Natomiast to działa tak, że jeżeli my chcemy z poziomu świadomego ten biznes otworzyć i, i próbujemy, no staramy się, trochę walczymy o to, żeby ten biznes mieć, ale jest nam ciężko chociażby założyć działalność gospodarczą, to znaczy, że są w naszej podświadomości jakieś przekonania, które nas blokują, że jest jakaś warstwa podświadoma, która nie chce, żebyśmy ten biznes otworzyli. I to właśnie ta, podświ- ta świadomość to jest tak, jakbyśmy wciskali pedał gazu i wrzucali jedynkę i my tak chcemy biznes, ale podświadomość nas trzyma, blokuje, jak taki ręczny zaciągnięty w samochodzie, więc my tutaj, wiecie, z poziomu świadomego wrzucamy tą jedynkę i chcemy jechać do przodu, gazujemy, no ale jak mamy zaciągnięty ręczny, no to raczej szybciej się przepalimy niż, niż ruszymy z miejsca. I to jest właśnie o tym, te przekonania zmieniamy po to, żeby i z poziomu świadomego, i z poziomu podświadomego, żeby iść w tym samym kierunku, żeby patrzeć w tą samą stronę i z poziomu świadomego, i podświadomego, bo wtedy jest ta lekkość w życiu. Tam nie ma walki, nie ma, wiecie, szarpania się, kombinowania z poziomu umysłu, tylko tam jest ta zgoda. Umysł podświadomy jest w zgodzie z umysłem świadomym, więc jeżeli chcę otworzyć biznes, mam takie pragnienie, to mając te wspierające przekonania, ja otworzę go z lekkością. Ja dokładnie zrobiłam tą pracę ze sobą, dlatego też dałam Wam ten przykład, on jest częsty na sesjach, ale ja to zrobiłam też ze sobą, ponieważ no dla mnie, mi się wydawało to kiedyś bardzo trudne, żeby prowadzić swój biznes, żeby w ogóle założyć działalność gospodarczą. To już było dla mnie, dla mojego umysłu takie, o matko, to jest trudne. I w momencie, jak ja sobie, wiecie, popracowałam z tym właśnie na poziomie podświadomym, też robiłam dużo uwolnień, ponieważ miałam też dużo stresu w tym, w tym działaniu, no to to wiecie, to tak poszło, to tak poszło, że ja byłam zdziwiona, że to jest takie proste i tak jest ze wszystkim, tak jest ze wszystkim. Jak otwierałam swój kanał na YouTubie, to też moja głowa mówiła, Boże, ale to jest trudne, jak to zrobić, ale no ja nie potrafię.
E, I w momencie też, jak sobie zmieniałam przekonania na ten temat, że robię to z łatwością, że zawsze wierzę w siebie, że nie muszę być idealna, perfekcyjna, bo ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że te filmiki nie do końca są perfekcyjne, one może nie są takie, jak ja bym, wiecie, chciała, żeby były idealne, ale no od czegoś trzeba za- zacząć i e, ja wolę zacząć robić cokolwiek i ruszyć w swoim życiu w tym kierunku, w jakim pragnę, niż stać w miejscu i próbować coś robić perfekcyjnie, albo dążyć do tej perfekcji i po prostu nic nie robić. Także ten, wiecie, ten perfekcjonizm ja kiedyś miałam mocno zasiany w głowie, więc też musiałam e, zrobić swoją, swoją sporą pracę z podświadomością, żeby ten perfekcjonizm wyplewić po to, żeby móc ruszyć chociażby z takimi filmami i robić je nieperfekcyjnie, ale robić i iść do przodu i, i w trakcie tego działania robić to coraz lepiej, bo, mm, bo tylko działanie działa, jeżeli stoimy w miejscu i, e, i, i narzekamy albo mówimy, że coś jest za trudne, albo się nie da, no to nie ruszymy i nie zmienimy swojego życia. Także to jest znowu tutaj temat decyzji. E, decyzji, że chcemy zmian. Tak jak powiedziałam na początku, mamy cudowne czasy. Nie musimy, wiecie, obwiniać całego świata albo naszych rodziców za nasze niepowodzenia. To już nie jest o tym, to już nie są te czasy. Wiedza jest tak ogromna i narzędzi jest tak dużo, możemy tak dopasować narzędzia do siebie, do swojego poziomu świadomości, żeby z miejsca ruszyć, żeby nie stawiać się już właśnie w tej roli ofiary, że, że możemy wziąć pełną odpowiedzialność za swoje życie i, i w tej pracy podświadomej po prostu e, zrobić zmiany i zrobić porządek i pozbyć się tych nieprawd o nas samych, które nas wgrano. A wiemy, jakie były czasy. Większość z nas e, raczej nie dostała dużo miłości, uwagi od rodziców. Większość z nas nie mogła mówić o emocjach, więc ta praca jest do zrobienia, ona jest możliwa i um, też to poczucie własnej wartości. Też o tym nagram film, bo to też jest moim zdaniem kluczowe, żeby mm, żeby ten taki nasz core wewnętrzny, to nasze zasilanie właśnie, jakim jest to poczucie własnej wartości, to jest tak ważne, bo jak my stoimy już tak wiecie, że mamy plecy wyprostowane, klatka piersiowa do przodu, my stoimy w tej naszej mocy, bo my wiemy, kim jesteśmy, znamy swoją wartość, nie obchodzi nas opinia innych, my po prostu idziemy, idziemy w naszym życiu do przodu, bo, bo to życie no, ma tyle niespodzianek i tyle obfitości w tym życiu jest do zebrania, że stojąc w miejscu, no nie, nie da się, to wiecie, to jest wtedy tryb przetrwania, autopilot, czyli e, skoro wiemy, wracając do podstaw, że naszym życiem w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zarządzają przekonania, to my wciąż kręcimy się w tym kołowrotku, jak te chomiki, cały czas to samo. Cały czas jesteśmy na autopilocie, zaprogramowani na to życie. Więc żeby coś zmienić, trzeba wyjść z tego kołowrotka, wyłączyć ten tryb autopilota i przełączyć się na tryb ręczny. I to właśnie robię w pracy z moimi klientami na sesjach indywidualnych i na sesjach, gdzie pracujemy na poziomie podświadomym metodą P S Y K, ale również podczas moich mentoringów, gdzie właśnie tą świadomość poszerzamy. Zaczynamy robić inaczej, żeby głowę wybić z tych schematów, bo to jest też nasza praca świadoma, to wiecie, to nie jest tak, że my będziemy pracować sobie z podświadomością, zmienimy przekonania, usiądziemy, zawsze daję ten przykład, usiądziemy przed Netflixem, otworzymy chipsy, browara i w ogóle niech się dzieje. No jakby wiecie, ja nie jestem wróżką, nie żyjemy w magicznym świecie, więc zawsze trzeba podjąć jakieś kroki działania. Jeżeli zmieniamy przekonania w temacie na przykład e, otwierania naszego biznesu, no to krokiem działania będzie to, że ten biznes otworzymy, że zrobimy jakiś research w temacie e, naszego biznesu, czy, czy obszaru, w jakim chcemy działać. No jakby te kroki działania są tak naprawdę najważniejsze e, po sesji, bo praca wykonana na poziomie podświadomym, ona, ona jest zawsze jakby zmiany podświadome, to co zostało zmienione podświadomie podczas sesji, to już jest zmienione. Jak wgramy sobie przekonanie kocham siebie bezwarunkowo, my nie musimy tego potem wciąż powtarzać jak afirmację, to już jest wgrane, ale musi być jakiś krok działania, bo ta głowa zawsze chce dowodów, ona zawsze jest taka niedowierzająca, ona zawsze wątpi, to jest normalne, dlatego że tak funkcjonuje umysł. Umysł nie chce wyjść ze strefy komfortu, nawet jak jest beznadziejnie w naszym życiu, to on się tam uwielbia taplać, bo tam jest bezpiecznie, jest to dla niego znane, a to, co jest poza tym bagienkiem, to jest nieznane, więc te przekonania też wspomagają nas w tym, żebyśmy szli w to nieznane, czyli żebyśmy dokonywali zmian w naszym życiu z łatwością, z lekkością i w zaufaniu. Kochani, jeżeli macie jakieś pytania albo coś tutaj było dla Was może niezrozumiałe, bo ja też to, co tutaj powiedziałam do Was, to wszystko idzie na takim flow prosto z mojego serca, więc jeżeli mm, może nie wyraziłam się z czymś jasno albo czegoś właśnie nie zrozumieliście, to proszę piszcie w komentarzach, ja chętnie odpowiem albo dopowiem w tym temacie. E, także jeżeli czegoś nie dopowiedziałam, to wybaczcie, ale śmiało pytajcie. Mm, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, jeżeli dotrwaliście do końca. Życzę Wam oczywiście pięknego dnia, popołudnia albo wieczoru, w zależności od tego, w jakiej porze dnia jesteście, słuchając, um, słuchając mnie teraz. No i zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Będę nagrywać kolejne filmiki, także pewnie do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam Was, pa!